Poznajmy magiczną granicę, która dzieli figury na dwie połowy, doskonale równomierne części. Odkrywa ona przed nami piękno i harmonię matematycznych kształtów. Oś symetrii to prosta, która przechodzi przez środek danej figury i dzieli ją na dwie identyczne części, które są swoim odbiciem lustrzanym. Innymi słowy, jest to linia, wzdłuż której można złożyć figurę tak, aby obie jej strony idealnie się pokrywały. Niektóre figury nie mają żadnej osi symetrii, inne mają ich nieskończenie wiele. Figury, które mają tylko jedną oś symetrii, to na przykład trójkąt równoramienny. W tym przypadku oś dzieli trójkąt na dwa trójkąty prostokątne. Trapez równoramienny, którego oś symetrii dzieli go na dwa trapezy, oraz deltoid, nie będący rombem, czyli figura przypominająca latawiec. Oś symetrii deltoidu dzieli go na dwa trójkąty różnoboczne. Figury, które mają dwie osie symetrii, to na przykład prostokąt nie będący kwadratem. Jedna oś symetrii przechodzi pośrodku dłuższych boków prostokąta, a druga pośrodku krótszych boków i w obu przypadkach dzieli go na dwa mniejsze prostokąty. I romb nie będący kwadratem. Osie symetrii przechodzą przez dwa przeciwległe wierzchołki rombu i dzielą go na dwa trójkąty równoramienne. Wielokąty foremne mają tyle osi symetrii, ile wierzchołków. Trójkąt równoboczny ma więc trzy osie symetrii, bo ma trzy wierzchołki. Kwadrat ma cztery osie symetrii, bo ma cztery wierzchołki. Pięciokąt foremny ma pięć osi symetrii i tak dalej. Figurami wyjątkowymi pod względem liczby osi symetrii są koło i okrąg. Obie te figury mają nieskończenie wiele osi symetrii. Każda prosta przechodząca przez środek koła i okręgu jest ich osią symetrii, ponieważ dzieli je na dwie identyczne części. Figury, które nie mają osi symetrii, to na przykład równoległobok nie będący kwadratem ani prostokątem, trójkąt różnoboczny lub inny nieregularny wielokąt. Tych figur nie można podzielić na dwie identyczne części, które są swoim odbiciem lustrzanym. A teraz sprawdź, czy umiesz, grając na matmag kropka p l.